Nauczycielka z getta to powieść o prawdziwej miłości, o oddaniu, o poświęceniu, o realizacji marzeń i o życiu w świecie, w którym nie ma żadnej pewności. Wszystko się zmieniło z dniem 1 września 1939 roku. Życie nabrało zupełnie innego wymiaru, o czym początkowo moi bohaterowie Laura i Dawid nie mają zupełnie pojęcia. Wtedy nikt się nie spodziewał tego, co się będzie działo dalej. Nikt nie miał pojęcia, jaki plan wymyślił Hitler dla Polski, dla Europy i dla całego świata. Powieść Nauczycielka z getta inspirowana jest prawdziwymi wydarzeniami, które miały miejsce w Łodzi w czasie II wojny światowej. Premiera już 16 marca.